Drużyna gości przyjechała do nas w następującym składzie.
Ostatni mecz sezonu był szansą dla piłkarzy Wigier na zajęcie nawet czwartego miejsca w tabeli.
W bramce z numerem pierwszym zagra Karol Salik, z numerem dziewiątym Sebastian Wierzbiński, Świerzbiński, przepraszam, z numerem dziesiątym Maciej Makuszewski, z szesnastką zagra
Podopieczni Zbigniewa Kaczmarka musieli jednak wygrać w Rzeszowie z Resovią, która co prawda nie miała już szans na awans do pierwszej ligi, ale walczyło o trzecią pozycję. Początek meczu dla gospodarzy, piąta minuta, kiks Grażvydasa Mikulenasa i znakomita sytuacja dla Resovii. Artur Minasjan nie trafia jednak czysto w piłkę i strzela obok słupka. Kilka minut później rzeszowianie już wykorzystują błąd Suwalczan. Tomasz Bajko źle wybija piłkę, która trafia do Rafała Zawiślana. Wychowanek Sandecji Nowy Sącz nie ma najmniejszych problemów z pokonaniem Karola Salika. Biało-niebiescy nie wyciągają wniosków i za niespełna dwie minuty tracą drugiego gola. Sebastian Hajduk wpada w pole karne, uderza piłkę wzdłuż bramki, a Tomasz Bajko strzela do własnej siatki.
czternasta minuta spotkania, dwa do zera.
Po stracie dwóch goli Wigry ruszają do odrabiania strat. To osiemnasta minuta i strzał Mikulenasa, ale piłka zatrzymuje się na słupku. Sześć minut później litewski napastnik marnuje doskonałą sytuację do zdobycia kontaktowego gola. Po dośrodkowaniu Macieja Makuszewskiego strzela głową z kilku metrów obok bramki. W trzydziestej ósmej minucie Resovia ponownie może mówić o sporym szczęściu. Po podaniu Michała Danilczyka i strzale Sebastiana Świerzbińskiego piłka znowu trafia w słupek. trzydziestostopniowy upał sprawił, że w drugiej połowie znacznie spadło tempo meczu. Suwalczanie nie atakują już tak groźnie, ale wykonują sporo stałych fragmentów gry. Tymczasem gospodarze strzelają trzeciego gola. sześćdziesiąta ósma minuta, przerzut piłki na lewą stronę i Sebastian Hajduk zdobywa swoją osiemnastą bramkę w lidze. Kolejny błąd w obronie i piłkarze Wigier mogą już tylko pomarzyć o wygranej i zajęciu czwartego miejsca.
Tyle błędów, które popełniliśmy w defensywie. Bramki straciliśmy na własne życzenie, praktycznie sami sobie strzelając. Jedną to dosłownie, a druga to tak przenośnie, ale to e, po prostu nie powinno się na tym poziomie tracić takich bramek. To spowodowało, że, że, że po prostu tego meczu dzisiaj nie dało się wygrać, bo Resovia jest za, za dobrym zespołem, żeby taką, taką przewagę stracić.
osiemdziesiąta minuta i Wigry w końcu strzelają kontaktowego gola. Dośrodkowanie Macieja Makuszewskiego Marcin Pietryka nie sięga piłki, a wykorzystuje to Sebastian Radzio. dziewięćdziesiąta minuta i Resovia prowadzi już tylko trzy do dwóch. Kolejna wrzutka Makuszewskiego z lewej strony, kolejny błąd Pietryki, tym razem wykorzystany przez Przemysława Łapińskiego. Niestety sędzia doliczył tylko dwie minuty i Suwalczanie nie zdołali już strzelić kolejnej bramki. Tym samym spadli na ósme miejsce w tabeli. Resovia awansowała na trzecie i ma czego żałować, bo do awansu zabrakło naprawdę niewiele.
Zawsze boli, jeżeli coś można osiągnąć, a z różnych względów tego nie można osiągnąć i na pewno długo nam będą w pamięci zostaną mecze z tymi zespołami, które były niżej od nas w tabeli, które walczyły i broniły się przed spadkiem.
Na pomeczowej konferencji prasowej trener Zbigniew Kaczmarek poinformował, że po trzech latach pracy żegna się z Wigrami. Podsumował także zmagania swoich podopiecznych w minionym sezonie.
To był mój ostatni mecz tutaj w Wigrach. Jako trenera kończę pracę trzyletnią z tym zespołem. I, i chciałbym tutaj z tego miejsca podziękować chłopakom za, za naszą pracę wspólną, którą wykonaliśmy. Wejście do drugiej ligi, potem utrzymanie w tej trudnej lidze, gdzie były ośmiu, osiem zespołów było praktycznie zagrożonych spadkiem i ten sezon, gdzie nawet w pewnym momencie liczyliśmy się w walce o, o miejsce. Uważam, że w pierwszej lidze uważam, że, że, że ten zespół robi ciągłe postępy, ale ta formuła Kaczmarek Wigry się skończyła, to już jest historia. Początek rozgrywek, cel przed zespołem był utrzymanie się w lidze. Po pięciu kolejkach zweryfikowaliśmy to wszystkie te, te cele. Byliśmy na jednym tam z ostatnich miejsc i uznaliśmy, że musimy się wzmocnić. Jeszcze był czas na to i wzmocniliśmy się kilkoma zawodnikami, tak jak Zils, Makuszewski. I zespół zaczął coraz lepiej grać, zbierać punkty i doszliśmy do trzydziestu jeden na, je, na jesień. Uważam, że to jest dobry wynik. I, i teraz wzmocniliśmy się zawodnikami z Litwy, trzech zawodników i chcieliśmy walczyć tutaj o czołowe miejsca w tabeli. Uważam, że zadecydował taki słaby okres, gdzie nastąpił kryzys zespołu po meczu z Freskowitą, gdzie graliśmy bardzo dobre spotkanie, byliśmy zdecydowanie lepsi. Jeden strzał zadecydował o tym, że, że przegraliśmy to spotkanie dwa zero, co prawda dwa zero, ale ten strzał był, y, y, spowodował, że zespół przestał grać i dostaliśmy drugą bramkę w dziewięćdziesiątej minucie. I to bardzo źle wpłynęło na zespół, gdzie zabrakło później pewności w grze. I w następnych spotkaniach zaczęliśmy tracić punkty w Jastrzębiu, straciliśmy w, w Pelikanie. Może tam też trochę nieszczęśliwie, ale tak, tak rzeczywiście było. I, i, i po pewnym czasie wyszliśmy z tego kryzysu, zaczęliśmy wygrywać. No i yy, doszliśmy do zdobyczy pięćdziesięciu sześciu punktów. To jest niezły wynik, chociaż mogło być znacznie lepiej.
Piłkarze udali się na urlopy, które jednak nie potrwają długo. Pierwszy trening przed nowym sezonem już dwudziestego ósmego czerwca.